Hello, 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 witajcie moje kochane gwiazdeczki. Dzisiaj zobaczymy, jakie fajne, dobre, miłe informacje dla nas przygotował Wszechświat. Co fajnego, co miłego na najbliższy czas. Czytanie dla wszystkich znaków zodiaku. Zacznijmy sobie od baranków. Baranki, zobaczmy, co przed Wami fajnego. Stabilna sytuacja zawodowa, finansowa, być może dla tych z Was, którzy szukają pracy, pojawi się taka możliwość, być może awans. Bardzo dobrze. Fajny pan z trygonu powietrznego, bliźnięta, waga, wodnik, albo ktoś o charakterze lub z ascendentem. Może być do kochania, do przyjaźni, do pomocy. I proszę bardzo, fajny mężczyzna z waszego trygonu, tak, z trygonu ognia, baran, lew albo strzelec, albo ktoś o charakterze lub z ascendentem. Właśnie w tychże znakach. I zobaczmy sobie, co dalej, co miłego, co takiego dobrze nastrajającego dla baranków. Zobaczmy. Dobrze, przetasujemy sobie od razu dla wszystkich grup. Usłyszycie coś ważnego i to coś ważnego będzie rzeczywiście ważne dla Was. Nie wiem, czy będzie dotyczyło pracy, czy miłości, czy jakichś dobrych innych informacji, ale oczekujcie tego, moje kochane. Jesteście chronione. Jesteście chronione pod każdym względem, więc tutaj nie macie się czym przejmować. Nie denerwujcie się. Możecie na spokojnie opuścić ramiona. I ostatnia karta. Może wybrać należałoby się nad jakąś wodę, poodpoczywać. Natomiast ogólnie jest to karta stabilności, niezawodności, czy w miłości, czy w biznesie. Więc moje kochane baranki, mam nadzieję, że jesteście zadowolone. Ja bym była. <laughs> Idziemy do kolejnego znaku zodiaku. Kolejny znak, myślę, że zaprosimy byczki, nasze krówki z jajkami. Zostawcie w komentarzu, jeżeli jesteście byczkami, moje drogie. Krówka z jajkami, będzie fajnie. I patrzymy, co do Krówek idzie. Jakieś kłamstwo, jakieś oszustwo albo wyjdzie na jaw. Zobaczycie, kto was okłamuje, oszukuje, albo też jesteście chronione przed jakąś kradzieżą, przed jakimś oszustem, czy matrymonialnym, czy finansowym, lub jakaś fałszywa osoba, która jest przy was, pokaże swoje prawdziwe oblicze. Otwórzcie się na szczęśliwe niespodzianki. Otwórzcie się na zmianę, na pozytywną zmianę. Tutaj naprawdę, jeżeli otworzycie się na dary od wszechświata, to możecie dostać wszystko, co chcecie. I moje drogie, może warto w jakiegoś totolotka coś tam puścić, nie wiem, zagrać. Udane podróże, jeżeli chcecie się przeprowadzać, to też udane przeprowadzki, ale tak w ogóle widać, że będziecie szły w nowym, fajnym kierunku. Pozostawicie obciążenia za sobą, ruszycie w nową, fajną stronę. Tak więc super. Nowy początek, no właśnie, to tutaj przy tej karcie. Nowy początek, czas odrodzenia, moje kochane, radość. Jeżeli macie ochotę na krótkotrwały romans, proszę bardzo. Natomiast uważajcie, żeby nie skakać z kwiatka na kwiatek. Dobre wieści. Jeżeli czekacie na jakieś dokumenty, to także je dostaniecie. I co jeszcze dla Was mamy? No właśnie, jakieś ważne dokumenty do podpisania. Może to też jest dla Was przypomnienie, że coś jest do podpisania, ale jeżeli na przykład czekacie na jakąś umowę, może na rozwód, na podpisanie jakichś dokumentów urzędowych, to tak, to się, moje drogie, wydarzy. Więc super, fajnie. Dobrze, idziemy. Idziemy do kolejnego znaku, a kolejnym znakiem będą bliźniaczki. Dziewczyny z lustrem. Zostawcie w komentarzu, jeżeli jesteście bliźniaczkami. Dziewczyna z lustrem albo w lustrze, jak Wam wygodnie. I patrzymy. Co dla bliźniaczek? Myślę, że zobaczycie rozwiązanie jakiegoś problemu w końcu. Też wasza dyplomacja będzie nagrodzona, więc jeżeli jesteście teraz w takiej energii właśnie, że nie chcecie gdzieś się kłócić, denerwować, no to to przyniesie fajne wyniki. Mamy dobre informacje, które do Was idą, a jakiś fajny kontakt, być może Ktoś się odezwie do Was, może dostaniecie informację o pracy, o nowym mieszkaniu. Natomiast jeżeli czekacie na takie wiadomości, to tak, one do Was idą. To jest też karta dobrego, fajnego seksu. I mamy energię zbierania owoców, na które dawno czekałyście, na które sumiennie pracowałyście. I też te owoce mogą dotyczyć różnych dziedzin waszego życia, bo to może być praca, to mogą być finanse, to może być miłość. Nowy rozdział życia przed bliźniaczkami. Może wydarzyć się coś dziwnego, ale sympatycznego. Jest mądrość, jest siła, dobre zdrówko i będziecie, bliźniaki, tworzyć nowe fundamenty. Nowe fundamenty w swoim życiu. Natomiast jeżeli na przykład marzycie o przeprowadzce, to też to nastąpi. Pojawią się możliwości, pojawią się jakieś nowe, fajne może oferty na rynku, więc będzie dobrze. Jeżeli jesteście bliźniaczkami, zostawcie w komentarzu dziewczyna z lustrem. I przechodzimy do kolejnego znaku, a kolejnym znaczkiem naszym będą dziewczyny ze szczypcami. Zapraszam wszystkie dziewczęta ze szczypcami. Zostawcie w komentarzu dziewczyna ze szczypcami. I patrzymy, co dla raczków. Co dla naszych kochanych raczków. Jeżeli czekacie na wiadomość o ciąży, to tak, może się okazać, że taka nowina do Was przyjdzie. Mamy tutaj energię nowej drogi, nowych ludzi, nowych możliwości, entuzjazmu, radości, takiej otwartości na to, co przyniesie los. Fajnego mężczyznę z trygonu powietrznego, bliźnięta waga wodnik, albo ktoś o charakterze tego trygonu lub z ascendentem w tych znakach. To może być ktoś do kochania, to może być ktoś do przyjaźni albo do pomocy. I koniec stresów, niepokojów, negatywnego nakręcania się. Jeżeli miałyście problemy ze snem, to też myślę, że tutaj idzie ku dobremu, w końcu się wyśpicie. Wkrótce pojawi się nowa osoba przed wami. Szczęśliwy czas w istniejącym związku, jeżeli jesteście teraz w relacji.
Uroczystości przyjęcia, imprezy przed Wami, na które najwyraźniej warto iść i potrzebujecie oczyszczenia i znajdziecie na to czas. Tak? Oczyścicie się z negatywnych energii, właśnie z lęków, z niepokojów. Najlepiej to zrobić właśnie w wannie albo pod prysznicem, woda z solą. Zresztą wiecie, jak się oczyszczać w taki bardzo prosty sposób. Zostawcie w komentarzu dziewczyna ze szczypcami i moje drogie, przechodzimy do kolejnego znaku. Zapraszam w takim razie wszystkie lwiątka, dziewczyny z grzywą. Popatrzmy, co dla Was, jakie fajne wiadomości dla Was. Nowe, fajne wiadomości dla lwiątek. Lwiaczki. Chodźcie. Fajna sytuacja zawodowo-finansowa, możliwy awans, możliwa podwyżka. Jeżeli szukacie pracy, bądźcie otwarte, bo jakaś ciekawa oferta może do Was przyjść. Nowe osoby w Waszym życiu, nowe pomysły, nowa droga. Jeżeli chcecie zajść w ciążę, może właśnie taka informacja. Dużo entuzjazmu, dużo optymizmu, radości. Bardzo fajna energia. I znajdziecie w końcu czas na relaks, na odpoczynek, na zregenerowanie się. Poświęcicie czas sobie. To Wam wyjdzie, moje kochane, na dobre jak najbardziej. Czas zdrowienia. Przychodzi do Was czas zdrowienia, odrodzenia, powrót do jakichś relacji, o ile były dobre z przeszłości, albo do projektów z przeszłości. Przyciągacie do siebie same dobre rzeczy, więc poczujcie się jak magnes, moje drogie. Jestem magnesem, sobie <laughs> powiedzcie. I nowy etap życia, w którym stare trudności zostaną zmiecione. Jest szansa, by zacząć od nowa i pozbyć się bałaganu na różnych poziomach waszego istnienia. Dobrze, moje kochane, jeżeli jesteście lwiątkami, zostawcie w komentarzu dziewczyna z grzywą. I przechodzimy zaraz do kolejnego znaku, czyli zapraszam wszystkie panny, dziewczyny samojedne. Już patrzymy, zostawcie w komentarzu samojedna dziewczyna. I patrzymy, co dobrego Jakie dobre wiadomości ma dla Was wszechświat w tej chwili? Dobre wiadomości dla panien. Jakieś kłamstwo, oszustwo wyjdzie na jaw. Osoba, która Was oszukuje, okłamuje, ujawni swoją prawdziwą twarz lub też unikniecie właśnie jakiejś manipulacji, jakiegoś złodziejaszka, Pinokiuszka. Powrócicie do pewnych projektów, znajomości z przeszłości, które dawały Wam przyjemność. Być może też do jakiejś pasji, o której zapomniałyście, a ona kiedyś była dla Was niezwykle ważna. I fajny mężczyzna z trygonu powietrznego, bliźnięta waga wodnik. To może być ktoś do kochania, do przyjaźni, do pomocy, ale jakaś przyjazna męska energia. Dobra, lecimy dalej. Spodziewajcie się wizyty przyjaciółki albo przyjaciela. Możecie oczekiwać awansu albo sukcesu pod warunkiem, że okiełznacie własne ego. Jeżeli oczekujecie pomocy od przyjaciół, to też oczywiście możecie na nią liczyć. I wzniesiecie się na nowy poziom. Wzniesiecie się na nowy poziom, możliwość podróżowania i to takiej udanej podróży. Jeżeli podejmiecie ryzyko, to możecie zyskać fortunę. Moje kochane panny, zostawcie w komentarzu dziewczyna samojedna i życzę Wam wszystkiego oczywiście najpiękniejszego. I patrzymy na kolejny znak, a kolejnym znakiem będą nasze wagi. Witajcie dziewczyny z odważnikiem. Zostawcie w komentarzu dziewczyna z odważnikiem. Będzie fajnie. I patrzymy, co dobrego dla Was. Co dobrego dla naszych kochanych wag. Fajny mężczyzna z trygonu wody, czyli rak, ryby albo skorpion, albo ktoś o charakterze lub z ascendentem. Fajny mężczyzna, proszę jak fajnie, z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec, albo ktoś o charakterze lub z ascendentem. I to mogą być osoby do przyjaźni, do miłości, do pomocy. I moje kochane, oj, będzie się działo, będzie zabawa. Z jednej strony, jeżeli ktoś wami manipuluje, jeżeli jesteście zazdrosne, albo ktoś jest o was zazdrosny, zaborczy, to myślę, że minie, ale z drugiej strony widać, że wagi będą miały parcie na to, żeby korzystać z życia, Na wszelkie możliwe sposoby. No więc będziecie się bawić, moje drogie. Tutaj wszystko wchodzi w grę. I jedzonko, i picie, i zabawy, imprezy, fajny seks. Oddany towarzysz, dobre wiadomości finansowe przed wami. Dobre zdrowie, sukces w biznesie, pokonanie kłopotów różnych. Tak, jeżeli jesteście w jakichś tarapatach, jeżeli coś jest dla was kłopotliwe, to pokonanie tego i ruszycie do przodu, możecie oczekiwać pomocy ze strony przyjaciół. Więc bardzo fajna energia. Wszystkiego dobrego, moje kochane wagi. Zostawcie w komentarzu dziewczyna z odważnikiem i zapraszam skorpionki. Moje kochane skorpionki, patrzymy. O, coś tu wypadło. A co tu wypadło? O, sukces, zwycięstwo, spełnienie, zadowolenie, udane podróże. Może sukces romantyczny jakiś, ponieważ mamy też tutaj kartę właśnie takiej delikatności, czułości, być może jakichś wyznań romantycznych, ale nie tylko. Może ktoś wam powie, że was bardzo lubi, że jesteście dla kogoś ważne. Także super. No, dziewczyny z kolcem. I przystąpicie do działania, nad którym się zastanawiałyście. Być może też ktoś wykona ruch w waszą stronę, taki ruch, na który czekacie. Nowe, doskonałe okazje w różnych tematach, przyjęcia uroczystości, na które warto pójść i namiętność oraz gorące emocje i pożądanie. Będą się nasze dziewczyny z kolcem bawić. Zostawcie w komentarzu dziewczyna z kolcem i zaraz sobie przejdziemy do następnego znaku, czyli do naszych dziewczyn z kuszą. Witajcie moje kuszniczki. Zostawcie w komentarzu dziewczyna z kuszą i patrzymy, co dobrego, co fajnego przed wami. Jakie dobre informacje ma dla was wszechświat. Spójrzmy zatem.
Fajny mężczyzna z trygonu powietrznego, bliźnięta, waga, wodnik, albo ktoś o charakterze lub z ascendentem. To może być ktoś do kochania, do przyjaźni, do pomocy. Coś, co było zawieszone, się odwiesi. Może ruszycie do przodu w jakimś temacie. Może czekałyście na jakąś informację, na jakąś paczkę. Spojrzycie też na swoje życie z innej zupełnie perspektywy, co wam da dużo dobrego. Może po prostu pan się odwiesi. No i mamy romantyczność, mamy miłe słowa, być może jakieś wyznania romantyczne, ktoś was przytuli, pogłaszcze. Jest tutaj taka delikatność właśnie i czułość przed wami. Przedsięwzięcie albo jakieś poważne zobowiązanie, które może wam przynieść sukces, też wiadomość o małżeństwie albo o zaręczynach. Wierni przyjaciele, sukces, sukcesy na różnych poziomach, szczęśliwe małżeństwo, jeżeli jesteście w tej chwili mężatkami, to fajnie. I proszę bardzo, gwiazda dla gwiazd, szczęśliwy znak. Gwiazda może oznaczać szczęście w dowolnej dziedzinie waszego życia. Takie małe szczęściunio i duże szczęścisko. Więc super. Zostawcie w komentarzu dziewczyna z kuszą. I przechodzimy do, moje kochane, naszych koziorożczyn. Dziewczyny na skalę. Dziewczyny na skalę światową. <laughs> Zobaczymy, co tam dla Was. Co dobrego idzie do Was. Coś romantycznego, coś miłego, delikatnego, jakieś wyznania, jakieś czułości właśnie, może komplementy, też docenienie ze strony innych. Miły pan z trygonu powietrznego, bliźnięta, waga, wodnik, albo ktoś o charakterze lub z ascendentem. To może to być on i jego romantyczne wyznania, albo ktoś do przyjaźni, ktoś do pomocy. No i spełnią się jakieś wasze marzenia. To czas przyjemności, czas realizacji swoich planów, też skupienie się na sobie, takie zrobienie sobie przyjemności.
W różny sposób, moje kochane. Nowy romans przed tymi dziewczynami, które są otwarte na romantyczne uniesienia. Nie bójcie się, bo w sumie w każdej nadarzającej się teraz, w każdej przychodzącej do Was sytuacji spadniecie na cztery łapcie i nadchodzi nowa, ważna osoba. Natomiast niekoniecznie to będzie początek romansu, więc oprócz tego romansu, który tutaj mamy, też właśnie otwórzcie oczy na nową, fajną osobę, która może być waszą przyjaciółką, przyjacielem, albo pojawi się, bo jest po prostu potrzebna. Moje drogie, zostawcie w komentarzu dziewczyna na skalę i zapraszam wodnisie. Zapraszam wodniczki, dziewczyny z dzbanem. Zobaczmy, co dla Was dobrego, miłego, sympatycznego. O, coś wypadło. A co to wypadło? A wypadła karta, która oznacza w tym czytaniu koniec smutku. Koniec babrania się w przeszłości, koniec płaczu nad rozlanym czymś, nad tym, co było, czego już nie ma. Mamy też zakończenie takiego wiązania siebie. Tak, nie mogę, nie powinnam, muszę, on powinien, a co powie sąsiadka, a co powie mama, a co powie partner. Przestaniecie się ograniczać i świetnie. I fajna sytuacja finansowa. Udane transakcje, zakupy, sprzedaże, dobre inwestycje, więc super. Czysta miłość, dobre nowiny, jesteście pod duchową ochroną. Jeżeli szukacie pracy, rozejrzyjcie się. Możliwość awansu, podwyżki i sprawy urzędowe, prawne, które zostaną rozpatrzone na waszą korzyść. Także jeżeli macie jakieś kontrole czy coś takiego, to też na waszą korzyść to zostanie ogarnięte. Więc zostawcie w komentarzu dziewczyna z dzbanem i przechodzimy sobie do rybeczek. Witam moje dziewczyny z ikrą. Witam rybunie. I patrzymy. Zostawcie w komentarzu dziewczyna z ikrą.
I zobaczymy, o, tutaj coś się chciało obrócić i karta świata, pięknie. Udane podróże zagraniczne. Koniec jakiegoś etapu, być może cięższego. Wkraczacie w nowy czas. Wkraczacie w nową energię. I też będziecie się pokazywały z jak najlepszej strony. Także będziecie błyszczeć, moje kochane, i lśnić. Jakieś nowe zadania, nowe możliwości, otwieranie firm, nowa praca, być może awans, wchodzenie w rolę lidera, ale też, znaczy liderki, ale też zaczniecie realizować to, co macie w głowie i w sercu. I tutaj taką siłę twórczą właśnie czuję, tak, że przestaniecie się bać, zaczniecie realizować. No i moje drogie, jakieś warsztaty, kursy, szkolenia, być może pozytywne wiadomości właśnie w tych tematach, ale też znajdziecie w końcu czas na to, żeby sięgnąć do swojej wewnętrznej mądrości i poprzebywać troszkę w swoim własnym towarzystwie, co wam wyjdzie na dobre. Jak najbardziej, nie? Pokażecie swoją indywidualność, wybierzecie własną drogę. I to mogą być różne, najróżniejsze tematy. Jakiś mężczyzna ciekawy. Nie wiem, czy do kochania, czy do przyjaźni, czy do pomocy, ale ktoś do was idzie. Jeżeli szukacie nowej pracy, to tak. Nowego związku, to tak. Fajna sytuacja, jeżeli chodzi o karierę, o sprawy domowe. Jeżeli macie jakieś takie potężne problemy w tej chwili, to one zostaną rozwiązane, więc na spokojnie. I to na waszą korzyść, moje drogie, ok? No. Zostawcie w komentarzu dziewczyna z ikrą. Dziękuję. Pa!